Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem Wojciech Kotowski, pełnię funkcję eksperta do spraw prawnych aspektów wypadków drogowych. Proponuję dzisiejszy temat bardzo żywy, aktualny pojazd autonomiczny. Proszę Państwa, od razu powiem, że jestem sceptycznie nastawiony do tego rodzaju inicjatywy. Zaraz powiem dlaczego. Otóż uważam, że nie jesteśmy technologicznie przygotowani do tego, żeby wprowadzić do ruchu drogowego pojazd, który będzie prowadzony przez maszynę i będzie prowadzony bezpiecznie, nie spowoduje wypadku. Ta maszyna zareaguje na zagrożenia. Mało tego, będzie miała jeszcze intuicję i możliwość i rozwinięty zmysł przewidywania. To, czego się oczekuje od kierowcy. Otóż kwestia taka. Dobrze, wprowadzamy pojazd, jest on w pełni wyposażony, sprawny, ma swojego właściciela, jedzie. Powoduje wypadek. Kto za ten wypadek będzie odpowiadał? Czy będzie odpowiadał właściciel pojazdu? Czy będzie odpowiadał producent? Czy będzie może odpowiadał ten resort, który zalegalizował określoną formę? Na to pytanie ani państwo zapewne, ani my, ani pomysłodawcy nie są w stanie jeszcze odpowiedzieć. W związku z tym proponuję wrócić do tej rozmowy, jeżeli projektodawcy potrafią na te pytania odpowiedzieć. Zapewne będzie się to skłaniało do następującego rozwiązania, że powinien odpowiadać właściciel. Dlaczego? No bo właściciel może wyłączyć maszynę i sam poprowadzić ten pojazd. Tak, tylko że na to, żeby zapobiec wypadkowi na drodze, potrzebny jest ułamek sekundy.
Pozostawiam do przemyślenia wszystkim, to znaczy projektodawcom, pomysłodawcom, zwolennikom wprowadzenia. Myślę, że nie kierujecie się Państwo tym serialem filmowym Nieustraszony, bo o takim pojeździe to marzyć chyba w żadnej rzeczywistości nie moglibyśmy. Tym optymistycznym akcentem bardzo serdecznie Państwa pozdrawiam. Zapraszam do komentarzy, do możliwości wspólnego rozwiązywania problemów. No i oczywiście do następnej emisji. Kłaniam się.